Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś mam dla Was kolejny film. Dziś będzie haul kosmetyczny, kilka rzeczy nowych, kilka, które już miałam. Mam nadzieję, że moja fryzurka Wam się podoba. Jak widzicie, trochę włosy ścięłam, kolory się pojawiły trochę inne. Ja się czuję znakomicie, ale dajcie znać, czy tak lepiej wyglądam. Zacznę od płatków. Wiadomo, to jest rzecz, która jest zawsze potrzebna. BeBeauty, płatki kosmetyczne, dawno ich nie kupowałam. Ostatnio kupowałam cały czas te z Lidla. Natomiast te widzę, że się trochę zmieniły, struktura jest troszeczkę inna. Mam nadzieję, że fajnie będą się sprawdzały. Kolejne płatki, również ta seria BeBeauty, z tym, że to są te duże, owalne. Ja je lubię, one się fajnie u mnie sprawdzają i te też widzę się troszeczkę zmieniły. Mam nadzieję, że też dobrze się sprawdzą. Mam jeszcze jedne płatki, tym razem Isana. Bardzo, bardzo fajne płatki, też owalne, też duże, tych jest trochę mniej, bo jest czterdzieści sztuk. Natomiast to jest moje już kolejne opakowanie. Świetnie zmywają makijaż z oczu z płynem, także super. Chusteczki z Tami i to są te takie chusteczki na rolce. Ja już zużyłam jedno opakowanie, powędrowało do denka. To są bawełniane ręczniki dla noworodków i dla niemowląt. Bardzo fajny produkt. W końcu znalazłam godnego zastępcę tych moich ręczników ulubionych z Alouette z Rossmanna. Tamte niestety zostały zupełnie wycofane, więc szukałam czegoś innego. Miałam te ręczniki takie bawełniane w tym pudełku różowo-białym Tami, natomiast one kompletnie dla mnie się nie nadają, nie lubię ich, a te na tej rolce są świetne, więc kolejne opakowanie kupiłam. Mam również chusteczki z Tami i jak na chwilę obecną te chusteczki najbardziej mi odpowiadają. Tutaj jest pięćdziesiąt cztery sztuki. Ja już jedno opakowanie w tej chwili skończyłam, zaczęłam jakieś inne, natomiast zobaczyłam, że są dalej dostępne w Rossmannie, więc kupiłam te. Tam są chyba też dwie wersje tych chusteczek z Tami. Są fajne, są grubsze, są dobrze nawilżone, ale nie są za mokre. Świetnie wszystko zmywają z dłoni, z pędzla, z umywalki, super. Także te jak najbardziej Wam polecam. O, i coś mi uciekło. Kolejna rzecz z Rossmanna, sól do kąpieli z Isany, to jest ta wersja lawendowa. Uwielbiam te sole do kąpieli, zawsze muszę mieć jakąś saszetkę w łazience. Następne dwa produkty to mam z D M-u. Pierwsza z nich to jest odżywka do włosów brązowych, tu jest dwieście mililitrów. Ja już tą odżywkę też nieraz miałam, bardzo dobrze się u mnie sprawdza. Zobaczymy, jak się w tej chwili będzie sprawdzała na tych moich rudych włosach, czy nie będzie jej przyciemniać.
Czy włosy nie będą zmieniały koloru? Na pewno w projekcie Denko Wam dam znać. I jeszcze jeden produkt mam z Emu i to jest Alverde, jest to krem do rąk z dodatkiem nagietka. Ja w tej chwili mam już jedno opakowanie, troszkę się zmieniło opakowanie, szata graficzna, natomiast sam kosmetyk dla mnie jest świetny. Pachnie dość mocno ziołowo, natomiast bardzo dobrze nawilża dłonie i szybko się wchłania. Ja taki krem ze sobą noszę codziennie do pracy. Jest go tu siedemdziesiąt pięć mililitrów, także całkiem, całkiem spora pojemność. Natomiast krem sprawdza się idealnie. Kolejnym produktem będzie rzecz do włosów. Tym razem zielona wersja. Bardzo dawno nie kupowałam właśnie zielonej wersji. Odżywka z Marion bez spłukiwania. Wiecie, że ja te produkty zawsze używam. I ta jest do włosów cienkich, delikatnych i pozbawionych objętości. Rzadko kiedy jest dostępna w ogóle w sklepach w naturze. Natomiast tą chyba kupiłam w Biedronce, tak mi się wydaje, ale nie jestem do końca pewna. Kolejną rzecz mam do demakijażu i jest to Loreal. Ostatnio mój ulubiony płyn micelarny, dwieście mililitrów. Bardzo dobrze się u mnie sprawdza, to jest moje już trzecie opakowanie i ja będę do niego na pewno powracać. Zmywa wszystko z oczu, z twarzy, nie podrażnia, nie przesusza, nie podrażnia oczu, nie pieką mnie później oczy, nie łzawią. Delikatnie pachnie, ale naprawdę bardzo delikatnie. U mnie takie dwieście mililitrów płynu micelarnego generalnie starcza na trzy tygodnie, także nic dodać, nic ująć. Z TuttiFrutti mam peeling do ciała i to jest też produkt chyba kupiony w Biedronce, jak dobrze pamiętam. dwieście, nie, tu jest trzysta gramów. Ja mam tutaj z kiwi. I to jest cukrowy peeling do ciała. Ja bardzo lubię te peelingi, one fajnie się u mnie sprawdzają. To nic, że one tam mają na drugim czy na pierwszym miejscu parafinę. Mi akurat parafina krzywda na skórze ciała nie robi. Za bardzo do twarzy nie mogę używać, natomiast na ciele jak najbardziej jest ok. Ja i tak później po peelingach zawsze używam balsamów do ciała, także dla mnie produkt świetny, pachną super. I mam jeszcze jedną rzecz z Farmony, TuttiFrutti i to jest też rzecz, którą kupiłam w Biedronce. Chyba mogliście zobaczyć to już we vlogu. Natomiast jest to pomegranate i pitaya. Olejek do kąpieli pięćset mililitrów. Też już miałam kilka zapachów właśnie z tej serii. Bardzo dobrze się u mnie sprawdzały. One są mega wydajne, gęste, kremowe. Fajną pianę robią, super pachną, także ja od czasu do czasu lubię sobie, wiecie, tak coś do kąpieli dodać. Hegron, żel w sprayu, jedyny żel, który trzyma moje włosy w ryzach. To jest produkt, który kupuję od lat, nie zmieniam, nie szukam żadnych innych lakierów. On jest mega mocny, może zostawić Wam białe, nieestetyczne kropelki na włosach ciemnych, jak za dużo go nałożycie, natomiast dość fajnie się wyczesuje i dobrze utrwala włosy, a o to przede wszystkim mi się rozchodzi. Sól do kąpieli z tej serii Cien z Lidla, sześćset gramów i tym razem mam tutaj imbir i kardamon.
Mam nadzieję, że też fajnie się u mnie sprawdzi, bo ja tę solę osobiście lubię. Jaśmin z pomarańczą bardzo dobrze się u mnie sprawdza, natomiast tej jeszcze nie miałam. Jestem ciekawa, jak w kąpieli się będzie sprawdzała. Mam jeszcze kilka maseczek z Natury. W końcu się pojawiły te moje ulubione maseczki ze śluzem ślimaka. Tak wyglądają. E, kupiłam sobie oczywiście dwie. Mam również z platyną. Też się bardzo fajnie u mnie ta maseczka sprawdziła. No i jeszcze jedna z jadem węża. E, świetna maseczka, ja Wam polecam, jak lubicie maseczki na płacie, rewelacyjne. E, czasami są w lepszej cenie, natomiast ja tym razem już nie czekałam na promocję, zobaczyłam, że są dostępne, więc e, kupiłam sobie co nieco. Moje ulubione serum do rzęs trzy w jednym z Eveline. To jest serum, które ja używam od lat. Żadnej krzywdy moim rzęsom nie wyrządza. Rzęsy są dużo grubsze, fajniejsze. Zawsze nakładam ten produkt przed tuszowaniem i myślę, że jeszcze nie jedno opakowanie się u mnie pojawi. Skusiłam się też na odżywkę do rzęs i tym razem nie kupiłam Four Long Lashes, tylko właśnie kupiłam Lashvolution. Nie wiem, jak się to w ogóle wymawia, natomiast mam nadzieję, że będę miała takie długie rzęsy jak Lady Agu. Pozdrawiam Cię, kochana. Kupiłam dwa opakowania, jedno dla siebie, drugie dla córy. Moje jeszcze jest zamknięte. Miałam chwilową przerwę właśnie w stosowaniu serum, ale myślę, że od dziś, może od jutra znowu zacznę aplikację. Zobaczymy, czy moje rzęsiska będą też takie, takie długie. I mam jeszcze jeden produkt z Oriflame. Jest to podkład, był w tej chwili w katalogu bardzo dobra cena, chyba czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja już tą serię miałam. Tu jest trzydzieści mililitrów i to jest ten długo, długo, tak mi się wydaje, tak, Everlasting Foundation, czyli to jest ten długotrwały podkład, oczywiście kolor ivory, bardzo fajnie się u mnie zachowywał na twarzy, więc skusiłam się na kolejne opakowanie. I w Hebe kupiłam sobie taki zestaw maseczek. Maseczki oczywiście na płacie, pojawiły się też w Hebe. Yy, najpierw sobie wybrałam, powiem Wam tak, chyba cztery czy pięć maseczek w pojedynczo, nie? Któreś mnie tam interesowały. Natomiast przy kasie pani powiedziała, że one są w tej chwili w takim opakowaniu zbiorczym. Jest ich tutaj siedem sztuk. Każda jest praktycznie na inny dzień tygodnia. E, tu mam z granatem, maska witalizująca. E, następna jest z winogronem, maska rozjaśniająca. Kolejna maseczka jest z acerolą, regenerująca. Mam nadzieję, że kochani wszystko widzicie. Jeszcze jedna jest maseczka kojąca z jaśminem. Kolejna będzie nawilżająca Lomi Lomi z aloesem. Także zobaczymy. Kolejną mam tutaj ujędrniającą z ogórkiem.
I ostatnia została przeciwzmarszczkowa z miłorzębem japońskim. I powiem Wam, że to opakowanie, te siedem sztuk chyba dwadzieścia pięć złotych, coś Pani mówiła, że kosztują. Natomiast muszę zobaczyć sobie cenę na Paragonie. Także jak widzicie, maseczek w płacie mam mega, mega dużo, bardzo, bardzo się cieszę. Ja uwielbiam te maski na płacie, także one u mnie się sprawdzają, nie podrażniają, skóra jest, wiecie, taka fajna, nawilżona, rozświetlona. Także ja jestem mega, mega zadowolona. Oczywiście jak się sprawdzą, no to pobiegnę po kolejne. I kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o moje szaleństwo zakupowe. Dajcie znać w komentarzu, czy coś znacie z tych rzeczy. Najbardziej interesują mnie te maseczki, czy któraś z Was już używała, czy je w ogóle znacie. Dzisiaj, kochani, ja Wam dziękuję ślicznie, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego filmiku. Pa, pa.